Siemaneczko, witajcie. Nowy odcinek z Call to Arms Gates of Hell Ostfront, gdzie gramy Niemcami, y, głównie tutaj piechotą i działami, bez czołgów. Tak jak sobie taki scenariusz żeśmy założyli od początku tutaj kampanii dynamicznej. I dzisiaj będzie atak na mapie Wybrzeże Morza Czarnego. Fajna mapka, mi od początku się zawsze ona podobała. Na poziomie ryzyka trzy, także liczę na to, że będzie ostry bój. Ostatnio podczas obrony straciliśmy dwa zigi piętnastocentymetrowe, także no niestety. Ale zyskaliśmy dobry sprzęt, który tutaj sobie odbijemy. Te punkty, co żeśmy stracili. Przy okazji chciałem jeszcze zachęcić nowe osoby do subskrypcji, dzięki temu będziecie na bieżąco z odcinkami, nic wtedy nie przegapicie. Zachęcam też wszystkie osoby do lajkowania i do komentowania, bardzo dużo pomagają lajki. A ci, co oglądają na telefonach, możecie podbić to wideo. Jeśli wiecie jak, już wam mówię, możecie to zrobić, jak wejdziecie w komentarze, w prawo przejdziecie, bo to tylko na telefonach i wtedy będziecie mieli taką możliwość podbicia, podbicia filmu. No i co? Dzisiaj, dzisiaj tymi zigami też myślę, że damy popalić. Mam nadzieję, że teraz jak nagrywam, to nie będzie znowu żadnych problemów z ograniczeniami filmów, bo przecież powiem wam, że u mnie ten Call to Arms niestety jest coś na celowniku. Nie wiem czy, czemu naprawdę. Dziwi mnie to. Jakby tutaj nie wiadomo co miało się dziać ze słowami. No ale cóż, taką mamy politykę obecną i tyle z tym YouTube'em, nie? No dobra, no to co? Mamy tutaj wsparcie. A, wiem co, jeszcze weźmiemy ciężki ostrzał. Z tego musimy skorzystać. Mamy bomby też tutaj dwieście pięćdziesiąt z B F-a sto dziesięć. A tutaj to z takich piętnastek walą. Także zobaczymy. No i co? Myślę, że możemy spokojnie przejść do ataku. Mogę wam powiedzieć, że inne kampanie są już nagrywane. Francuska, mam nadzieję, że ja ją w całości nagram. Będzie, z Condem Panzers też będzie do przodu, żeby były te odcinki bardzo regularnie. Żeby nie było żadnych jakichś właśnie problemów, żeby do końca roku to było wszystko yy, jak w szwajcarskim zegarku. Przy okazji wtedy postaram się też inne serie. Cały czas myślę, aby zrobić tą serię ze Związkiem Radzieckim tylko jako partyzanci. Byśmy zobaczyli, jakby nam to poszło.
No dobra, w ogóle fajnie jesteśmy ustawieni, widzę. To mi się bardzo podoba. Mm, możemy właściwie od razu przypuścić chyba nalot tutaj. O. Ale nie ma też co się tak bardzo też śpieszyć, bo... O, no oczywiście uderzyli. Tu jest ciężko, jest taka górka, jak widzicie. O, fajnie to było pokazane, jak leciało. Trzeba by było, moim zdaniem, z tej strony jakoś przerzucić te wojska. No z tej, z jednej strony też by coś tam by przeszło. Hmm, no ciężko mi jest powiedzieć, ludziska, jakbyśmy tutaj to ustawili. Weźmiemy na pewno, tu są y, ci moi szturmjagerzy. Tutaj tak. Weźmiemy oddziały piechoty. Co my tutaj jeszcze mamy? Kolejne zigi. No dobra, to też proponuję tutaj. Tak. No, oni mają tutaj otwarte mamy pole, więc też tak będziemy musieli dosyć uważnie to zrobić. Tutaj też poproszę ludzi, tak, w tą. A, i tu jeszcze jest zig, no proszę, proszę. No nie tak prosto. Kolejne mamy działa. No w ataku to, to akurat te osiem osiem, no to tak rzeczywiście trochę średnio. Ale zobaczymy. To trzy siedem tu też proponuję. Dobrze by było was jakoś tutaj sprytnie ustawić. No zobaczymy. Bo na tej górce to tak trochę też niebezpiecznie. Mamy dobrą tą piechotę, ale nawet Maxim taki jak byłby, to by nam tutaj spowodował dosyć duże problemy. Także zapraszam was tutaj na spokojnie. Dobra, chodźcie, chodźcie. No paka możecie tutaj dać. Tego flaka, no może i też z tej strony, no zobaczymy. O, no właśnie. I tu już coś widzę, że też jest. A, jag. Akurat tego jaga to fatalnie postawili, także o tyle taki plus. Dobra, chodźcie tutaj w tą stronę. Czy my coś tym zigiem tutaj byśmy mogli zrobić, spowodować? No zobaczymy zaraz. Co to, samolot? Przez chwilę myślałem, że jakiś cień. O! Już niestety dostali nasi medyków. Tu poproszę.
Dobra, panowie, nie ma co, biegniecie, bo nie ma co się tutaj bawić, tak? Dajcie mi kogoś tutaj z dobrą jakąś bronią. O kurczę. No akurat miotacz ognia to nie jest dobra rzecz dla nas. Dobra, dostali. Dawać, dawaj, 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 dawaj. Ale ładnie, dobra, dostali. Dawać tu. Zaraz tu spróbujemy trochę przejść. Dajcie mi proszę tego flaka tu. Tutaj też to poproszę. No i co z tym Zigiem? No też w tą stronę musimy jak najszybciej ustawić się na tej górce. Niestety straty w piechocie muszą być, bo jak żeby inaczej. Okej. Sprzętu radzieckiego nie wykorzystuję. A chodźcie tutaj, zobaczymy, czy coś więcej się zobaczy. Tutaj też poproszę, tutaj tak samo. Nebelwerfer bym bardzo chciał tutaj ustawić. Moździerze i te inne bronie to mnie w ogóle tutaj... Dobra. Proszę w ten sposób, wy tu, wy tutaj. No i co, na razie jakoś słabo w ogóle. Żadnych, żadnego wsparcia w postaci czołgów. Jestem zaskoczony. No nie powiem. Odwracać, odwracać to wszystko. Okej. To już mi się bardziej podoba. O, jedą, jadą, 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 jadą. No dobra, ładnie, po czołgu. Dobrze było, żebyście właśnie się zasłonili troszeczkę. Tu poproszę też jednostki. Wy tu. Co to amunicja? Wy możecie tutaj. No nic, zaraz zobaczymy, jak tu nam to pójdzie. Piechotę też. No nie mamy takiego właśnie blitzkriegu, żeby to tak szybko szło. No niestety nie ma.
Dawać do przodu, potrzebujemy jakiś zwiat, ale mamy bardzo silną tą piechotę. Co by nie powiedzieć, to naprawdę są silni. Dobra, weźcie to, wycofajcie, ale idzie tu bardzo dużo tej piechoty, biegnie. Już jestem zaskoczony w ogóle. No, nasi tu powinni dać radę. Dobra. Możecie się tutaj ustawić. Tutaj dobrze, dobrze. Tutaj tak samo możecie. Tu. No i dobra. To też się przyda. Dwunastka, moździerz. Też poproszę. No tutaj mamy ludzi co niemiara. Dawać medyków. Tutaj poproszę. Dobra, poproszę tutaj bliżej. Na razie słabo, słabo muszę przyznać. No za, nie, nie zawsze to ryzyko też się jakby kalkuluje. To, że trzymamy te, to tak wcale nie oznacza, że będzie nie wiadomo jak. Kibelwagen, tutaj, o no dobra, mamy taki Kibelwagen też może być. No ładnie. Lepsze troszeczkę tutaj jednostki teraz wysyłają, ale mnie to w ogóle tutaj nie rusza. No dobrze, dobrze, dawać, dawać. Możecie też do przodu iść. Ja bym chętnie jednego tutaj żołnierza wziął, aby zajął się tymi tutaj żołnierzami. O, proszę bardzo, już się pojawił Maxim, z tego co tutaj widzę. No, ale to mnie jakoś mocno tutaj nie rusza. O, weźmiemy sobie, rzucimy. Dobrze było tutaj ich obejść jakoś, bo bez przesady, że oni tutaj mi jakoś zagrożą. Dobra, chodźcie tutaj bliżej, was też zapraszam. Możemy Kibelwagenem pojechać. Coś tam dostają. No, jesteśmy dobrze tutaj przygotowani. Co by nie powiedzieć.
O kurczę, no i tutaj niestety wyskakiwać. O, <laughs> no cóż. <laughs> Rozpłynęli się. Że tak to ujmę. Macie jakieś... Macie tutaj załogę z Panzerfaustem. Wow, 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 wow. Proszę, Andriusza. Andriusza to zawsze mi się wydaje takie dostojne imię. Ale jak myślę, jak w tej grze oni działają. Wow, niesamowite jak rozwalili to. O, mają czterdziestkę piątkę nawet. O, chłopie. Ty to nie wiem, co miałeś z matematyki. Jak ty tak strzelasz, to ja cię... No dobra, do boju, do boju, do przodu. Z tymi moździerzami ruszać się. Zaraz tu ich wyślemy trochę, bo niech zdobywają te tereny. Trzeba tutaj trochę wziąć tych żołnierzy, bo masakra. O, z Mus-, Mosin Nagant widzę, że trochę się tutaj widzę, że postarali o to, żeby nam uprzykrzyć życie. No, co za... Dawać, dawać, dawać. Widzicie, tak, takie małe działko. O! Dobra, teraz to nas tutaj ochronili i to tak galancie już. Pięknie, żeśmy pojechali. Dobra. Dobra, ja proponuję, żebyście tu jakoś tutaj poszli, tak. Medykuj, medyk, dawać. Coś tu mają, Isu, o kurcz. No, gdzieś mają snajpera, nie powiem. Gdzieś mają, ale nie wiem gdzie jeszcze. Dobrze by było jakoś tu ładnie strzelić. Po co dwóch? Po co dwóch? Tu, ratujcie mi tych. Ciekawy jestem, gdzie ten snajper się ukrył. O! Proszę bardzo, jak strzelają.
Ich brauche einen Sanitäter!
Masakra. Trochę się tutaj ukryliśmy, ale niestety nic to nie podziałało. Tak jakbym chciał. O kurczę. Szkoda jednostek. Szkoda jednostek. Hmm. Kto tu ma... Kurczę, no był cały oddział, gdzie oni są? I biegną dopiero? Czy zginęli wszyscy? Trochę mi się nie chce wierzyć aż. Ty masz, dobra, sprzęt. No dobrze by było trafić, trafić jakoś. Ojejku. Dobra, dostali. Pięknie. No, ci dostali, no niedobrze. Ale dobrze, chociaż są ustawieni. Chodźcie tutaj. Chodźcie, chodźcie bliżej. No trochę tutaj możemy akurat zadbać o to, aby mieli tutaj lepszą pozycję. Ciężki moździerz. Też macie tego amu. Dawać, dawać. No jakoś tam spróbujemy się utrzymać. Tu medyk. Też byście mogli spróbować, że oni szybko biegają. No i co? Tutaj sytuacja też tak wygląda dosyć, dosyć. Muszę przyznać, że ładnie. O, będą jednak jechali. Dobra, chodźcie tu. Kusi mnie ich tutaj posłać naprzód, ale na razie... Na razie się chyba przygotujemy na to, żeby odeprzeć atak, kontratak przeciwnika. No nie no, amunicji to myślę, no o, też już nie tak dużo macie. To jednak uzupełnicie. Tutaj ciężki moździerz. O, tu jest dużo jednostek jeszcze, ich w ogóle nie zauważyłem. Ktoś mi gdzieś tam strzela jeszcze. Tu też, dobra, i Nebelwerfer, o właśnie. Nebelwerfer może akurat wystrzelić coś elegancko. Tutaj, o, jedzie mocny czołg. Tu strzelają, a tutaj jest znowu dwójka. Też mamy szczęście niesamowite do tego.
Dobra, kto tutaj jest? Kto ma tutaj... Dawać, dawać, dawać. Biegniemy. Kurczę, jadą, powiem wam, że... Aż jestem w szoku, jak nam zaraz tu hukną. Nie wiem, gdzie oni, że oni tego nie trafili, to jestem naprawdę zszokowany. Strzelaj, chłopie. No w sumie tym langiem może strzelić za tego. Dawaj. Co ty robisz, panie? Kurczę, no. Mm. No wstawaj, chłopie. Dobra. Hardkorowo, powiem wam, hardkorowo. Teraz tu wstał. No dostali teraz wsparcie, niestety. No i nie wiem, ja trochę powiem wam, że się obawiam tutaj tak iść. Mi tu dobrze jest. Nie wiem. Mamy tutaj jeszcze ludzi, co tu jest? To są skazańcy, tak? No to was wyślę. Sprawdzimy, jak sobie poradzą. Nawet nie wiedziałem, że aż tylu ich mam. To są właśnie jednostki do takich zadań specjalnych. Jeszcze zachęcam ludziska gorąco, abyście zostawili lajka, bo to naprawdę dużo daje. Weźmiemy sobie ich jakoś trochę, może lepiej ustawimy. No ładnie, ładnie. No te piętnastki, co by nie powiedzieć, to spełniają się. Podjedziemy sobie. Dawać tu. Ja czasem naprawdę wolę, żeby mi te jednostki tutaj ja samemu bym sterował, bo problemy spore. Dobrze, to M G tutaj naprawdę daje radę. I to jest to M G chyba, któremu naprawdę dużo amunicji dałem też. A, tu jesteś ty. No dawajcie ich, możecie strzelać przecież. Tu też ładnie. No i co? Dobra, biegniecie. Zobaczymy, co z tego będzie. Ura i do przodu. Tutaj T trzydzieści cztery. No jak żeby inaczej. No jeszcze daleko dosyć.
Kurczę, powinniście dać radę. Tutaj nie, nie ma kamienia na kamieniu w ogóle. Tak żeśmy tutaj ich wystrzelali. Dawać, dawać, dawać. Oni tymi pepeszami to tutaj powiem wam, że napsocili i to mocno już widzę. Dobra, chodźcie. Yy, medyk. Nie wiem, czy jest sens ich leczyć w ogóle, ale dobra. Nie będziemy aż tacy. Okej, to mi się podoba. Naprawdę spoko. Nie widzę tu w ogóle jednostek. Tu widzę, że się trochę zrobiło nieciekawie. Ojejku. Dobra, dawać tu. Czemu nie strzelacie, ej? Odwracać. No. Psują mi tutaj. O, dobra, ale huknęli teraz, to aż miło. Tam widzę też jakieś jednostki. Uleczcie się najpierw. Dawać, dawać, lecicie. Coś tam stało, nie wiem co. Dobra. Jest różnica z tą piechotą, no bez dwóch zdań w ogóle. Dawać, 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 dawać. Gdzie wy tu widzicie coś? Jestem trochę zszokowany, bo przed chwilą tutaj było jakieś działo. Dziwna to sprawa. Nie no, co wy, nie ma tu nic? Nie no, jest. Gdzie to jest? Nie widzę. Kontynuuj. Gdzie tu coś jest? Ach, tu stoi sto dwadzieścia. Proszę bardzo. Zobaczcie. Tak się to robi. Eee, wszyscy padli. Jak miło. No. I sobie jeszcze weźmiemy to i elegancko. Dobra, co my tu możemy wziąć? Yy, możemy wziąć na przykład moździerza. To by się przydało. I tak to w sumie nic poza tym, no. A, no dobra, jeszcze możecie do T trzydzieści cztery wejść. Będziemy mieli jako, wiecie, jako tam zdobycze jakieś. Nie no, myślałem, że mocniej przycisną.
Dobra, mamy wszystko. To sobie zakończymy. Chociaż jeszcze sekunda. Zapomniałem zrobić fotki. Nie wiem nawet gdzie, powiem wam. Czy sobie tutaj zrobimy, czy...
Oh Mann, hab ich Hunger.
O, tu może. Ładnie to wygląda. O, ciężko jest to tak wymierzyć, ale okej. No, także co, zakończ. Nie udało się. No muszę przyznać, że naprawdę spoko. Nie było żadnych tu problemów. No gramy na tym normalnym. No mo-, mo-, teraz żałuję, bo można było zagrać na heroicznym, ale na początku pamiętam, jak mieliśmy też, była taka jedna z obrona, gdzie naprawdę nas przycisnęli takimi czołgami. Jest tutaj właśnie w tej playliście, nie pamiętam, ale gdzie na końcówce rzucam tam dynamitem czy czymś i właśnie rozwalam dwa pojazdy. Tam to naprawdę powiem wam, że emocje były ogromne. O i proszę bardzo, będziemy się bronili. Znowu na wybrzeżu Morza Czarnego. No tutaj zrobimy naprawdę ostrą tą obronę. Myślę, że nie będę żałował, może nawet w Nebelwerfery właśnie pójdziemy. Zobaczę, co tam sprzedać zbędnego, aby wsadzić to. I podziałamy jakoś. No, myślę, że na luzie. Mamy tych zigów. Coś tam się wsadzi. Jeszcze by się przydało, żeby więcej tego mieć. Także co, ludziska? Jeśli się podobało, śmiało lajkujcie, komentujcie. Macie na dole link do Discorda, jeśli chcecie znaleźć jakieś inne osoby do grania, czy popisać, to śmiało wbijajcie. I co? I do następnych odcinków kampanii. Hejka!